Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Paweł Jaworski. Kolejny odcinek programu W służbie Bogu i Ojczyźnie. Dziś jestem wielce zaszczycony, bo moim gościem jest i Państwa gościem jest pan Leszek Stanisław Żukowski, pseudonim Antek, inżynier, nauczyciel akademicki, profesor nauk, ale przede wszystkim żołnierz Szarych Szeregów, żołnierz Armii Krajowej, uczestnik Powstania Warszawskiego, więzień niemieckich obozów koncentracyjnych, a teraz prezes Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, major w stanie spoczynku. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Panie, panie Leszku, no może przede wszystkim przybliżmy młodym osobom, które tutaj stawiamy przede wszystkim w tym programie, aby oglądały nasz program, pana, pana postać. Pan jest no, uczestnikiem Powstania Warszawskiego. Tutaj już tych ludzi jest coraz mniej, także przybliżmy może. Wiemy, że ile pan miał lat, jak zaczęła się wojna? Czy pamięta pan ten dzień?
No, pamiętam oczywiście, ponieważ ja jestem dwudziesty dziewiąty rocznik, jedenasty luty, miałem dziesięć lat.
To już
Ale ja mam bardzo skomplikowane życie. Muszę zacząć od tego, że miałem o trzy lata starszą siostrę. Mama była nauczycielką. Ja się nauczyłem czytać i pisać w domu. Jak to się mówi, podglądając siostrę, co robi.
starszą siostrę.
I jak miałem sześć lat, mama chciała, żebym poszedł do szkoły. No bo umiałem czytać i pisać. No ale, ale przepisy nie pozwalają. To trzeba mieć siedem lat. Ale on umie czytać i pisać, to niech idzie do drugiej klasy.
Czyli zaczął pan edukację drugiej klasy.
Ja zacząłem edukację od drugiej klasy i w trzydziestym dziewiątym roku miałem skończ- dziesięć lat i skończonych pięć klas. I byłem harcerzem przed wojną. I owszem, nie miałem jeszcze krzyża, ale harcerzem byłem.
A jak to się stało? Czy rodzina pana po prostu wpłynęła, czy pan sam chciał do, do harcerstwa pragnął?
Nie, to wynikało z uczenia się w szkole podstawowej i bycia w piątej klasie. Bo to przecież to nauczyciel był yy, hufcowym. I klasa, klasa należała.
Czyli nauczyciel pana skłonił tego, zaszczepił.
Nie, nie, nikt mnie nie musiał skłaniać, tylko jak miałem możliwość bycia harcerzem, to byłem harcerzem.
Czyli to było naturalne w tamtych czasach.
To było naturalne, tak, bo te klasy już miały prawo być w harcerstwie.
Wspaniale.
Przecież na, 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 na ogniska w lesie, prawda, jeździliśmy z, ze starszym i to był nauczyciel.
Czyli każdy młody człowiek pragnął być w harcerstwie. Zaszczyt wielki.
Oczywiście, tak byliśmy wychowywani i, i, i pragnęliśmy. I teraz na początku czterdziestego roku byliśmy wysiedleni z Kutna, ja się w Kutnie urodziłem i chodziłem do szkoły na ulicę Drewnianą, Róg Dobrej.
Szóstą i siódmą klasę. Potem uczyłem się w gimnazjum H... Zanim. Zostałem przyjęty do bursy Rady Głównej Opiekuńczej, która była w schronisku, w pierwszym schronisku na ulicy Leszno osiemdziesiąt jeden, to jest drugi dom od Żelaznej na Lesznie. Tam było czterdziestu młodych ludzi, należałem do najmłodszych, ale tam zostałem wciągnięty do harcerstwa. I teraz muszę sprostować pana wypowiedź. To imponująco brzmi, ale ja nigdy nie byłem w szarych szeregach. Szare szeregi to byli harcerze powyżej szesnastu lat, a ja byłem zawiszakiem, bo ja miałem w tym czasie trzynaście lat, więc nie, nie mogłem być tak.
Rozumiem. Czyli nie łapał się pan wiekowo.
Owszem, my byliśmy szkoleni, mieliśmy różne zadania, tylko że to nie były szeregi, tylko to byli zawiszacy.
Rozumiem.
Tutaj teraz wszyscy mówią o szarych szeregach, nikt nie mówi o zawiszakach. Dzięki temu, że byłem w tej bursie, uczyłem się na kompletach. Po prostu y, władze gwarantowały za mnie, bo wiadomo, że tajne nauczanie odbywało się albo w mieszkaniach rodziców uczniów, albo w mieszkaniach nauczycieli. No to kto weźmie obcego chłopaka do, do, do siebie?
Do swojego domu.
Także to mi załatwiała Rada Główna Opiekuńcza, że ja mogłem się uczyć oficjalnie i uczyć się na kompletach. No i działałem w tym harcerstwie. Teraz <clears throat> dzień przed wybuchem powstania w budynku Rady Głównej Opiekuńczej, Leszno osiemdziesiąt jeden, miał zgrupowanie jakiś oddział. Ja nie miałem prawa wiedzieć, jaki to oddział. Ale dowódca tego oddziału wiedział, że jestem harcerzem, wezwał mnie i mi powiedział, że jesteś, że znasz ten teren, będziesz naszym łącznikiem. Jak zdobędziesz broń, będziesz żołnierzem. Czyli zostałem przyjęty do oddziału, mając piętnaście lat. Cholerne szczęście, bo jakbym bez broni się zgłosił, że ja bym chciał, no to sobie możesz chcieć.
Nie byłoby szansy.
Tak. I ja rzeczywiście byłem na Woli łącznikiem i noszowym. Nosiłem rannych do... Były dwa szpitale, które mieliśmy do tego. W piwnicach browaru Haberbusch i Sile na rogu Grzybowskiej i Żelaznej to był szpital polowy. To było jeszcze coś. Tam miał siedzibę Sosna. I drugi szpital Karola i Marii na ulicy Górczewskiej między Okopową a Młynarską.
Tam teraz jest restauracja, która się nazywa Klimczok. Ale to był szpital, który, do którego nosiłem rannych. No i normalne działania oddziału, bo ten oddział miał za zadanie może zdobycia, ale ponieważ to było za murem getta, tam były koszary, około stu pięćdziesięciu ludzi, Niemców. To nie byli sami Niemcy, byli również Ukraińcy, byli Łotysze. I skąd wiem, że to byli Ukraińcy? Dlatego, że trzeciego dnia powstania wołali Pany ne strzelaj. My byli, aha, bo my mieliśmy z czwartego piętra nad murem, żołnierze tego oddziału, w którym byłem, blokowali im dojście z tych koszar ich do bunkra, który na rogu Żelazna Leszno. No więc byliśmy przekonani, że oni się chcą poddać, a to wcale nieprawda. To była prowokacja.
Prowokacja.
Ale nie chcieli wyjść, tylko żeby wysłać im parlamentariuszy. Poszedł ksiądz i poszedł jeden porucznik. Prawie dwie godziny trwały pertraktacje. Rodacy im oferowali, że oddadzą nam broń i amunicję, a my ich wyprowadzimy za, do, za granicę miasta. Bo przecież nie można było ich wypuścić, że na Lesznie, na Wolskiej były barykady, na, gdzie jest. No, y, oni oczywiście nie chcieli oddać broni, tylko żeby oni chcą wyjść z bronią, ale oni wykorzystali te dwie godziny, że ściągnęli drogą telefoniczną z Okęcia Sztukasa i zbombardował, rozdmuchał czwarte piętro tej bursy, w, w której ja byłem.
Czyli grali na zwłokę, można powiedzieć.
Tak, tak, tak. Także to, to była pierwsze dwie bomby lotnicze w czasie powstania.
Nieczyste zagrywki cały czas, które spadły.
Tak, bo na początku jeszcze przecież nie używali lotnictwa, ale to były pierwsze dwie bomby lotnicze. Szóstego dostaliśmy rozkaz wycofania się na Stare Miasto. Okazało się, że ten oddział to był oddział N S Z-u, ale oni się oddali do dowództwa Starego Miasta i zostali wcieleni do batalionu Łukasiński. Także od, od szóstego ja już byłem żołnierzem i byłem w batalionie Łukasińskim.
Wiem, że pan musiał zdobyć broń samemu, żeby zostać żołnierzem.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Taki był warunek. I udało się zdobyć.
Tak jest.
No to wspaniale. Czy chodzi mi, no to pytanie zadaję każdemu uczestnikowi Powstania Warszawskiego, czy pan jako, bo no teraz to jak rozmawiam, to zwykle były osoby, które miały się miało po piętnaście lat, czternaście.
Miałem piętnaście.
Pan piętnaście miał, ale no ta średnia wieku to są y, bardzo młode osoby, tak?
Bardzo młody, ale w, w, w oddziale To była pierwsza kompania batalionu Łukasiński, byli raz wszyscy starsi. To byli normalni żołnierze, że normalni żołnierze, pełnoletni, tak, pełnoletni.
Pełnoletni.
Młodzi, ale pełnoletni.
Czy pan jako bardzo młoda osoba w takim, w takim momencie swojego życia na pewno musiał pan mieć, mieć silną psychikę, żeby wszystko wytrzymać, no bo to po prostu były pewnie straszne widoki i straszna no, presja i w ogóle odpowiedzialność. Jak pan się czuł w ogóle na siłach w tamtym, w tamtym momencie i jak pan odczuwał ducha właśnie w żołnierzach? Czy oni byli świadomi, że wygrają, czy to było skazane na klęskę?
Nie, w tym czasie my absolutnie wierzyliśmy, że wygramy. W tym czasie my, rozpoczynając powstanie, byliśmy przekonani, że wygramy. Z tym, że, z tym, że, z tym, że, że to?
Czyli szliście po zwycięstwo. Po zwycięstwo państwo szli, tak?
Oczywiście, z tym, że założenia były takie, że powstanie nie będzie dłużej jak trzy dni.
Nikt nie podejrzewał, że będzie tyle trwało.
Nie, nikt sobie nie wyobrażał, że to będzie tak. Nikt sobie nie wyobrażał, że to będzie tak. Faktem jest, że wszystkie oddziały były za słabo uzbrojone, za mało amunicji, za mało broni. Ale y, y, pyta się pan o samopoczucie. Muszę powiedzieć, że y, spodnie mi się zatrzęsły i nogi w momencie y, tych dwóch bomb. Na szczęście my nie byliśmy w tym budynku, tylko byłem po drugiej stronie, bo byliśmy w akcji. Po drugiej stronie ulicy Leszno była szkoła, która się nazywała Kolegium. No ona była pusta, nieczynna. I stamtąd
Widział pan ten wybuch?
raz, że widziałem ten wybuch, ale wie pan, jaka była reakcja? Stanęliśmy na baczność i zaśpiewaliśmy Nie rzucił mi ziemi
Skąd nasz ród?
pod nasz ród.
Niesamowite. Czyli to była taka mobilizacja dla pana, tak?
Wie pan, i tak, i tak, tak, wie pan, bo, bo pierwsze to, to jest, no to jest, te bomby spadły naprawdę blisko i ja zrozumiałem, że ja już nie mam, ja już nie mam mieszkania.
Ale też strach wielki na pewno i przerażenie. I nie mam też wyboru, tak? Że...
Już nie mam gdzie wracać, tak. Ale tak, także i to nie ja je zaintonowałem, ale to zaśpiewaliśmy, rotę zaśpiewaliśmy i to mnie tak wzmocniło, że tak, tak,
Czyli początek... No właśnie, ten duch patriotyzmu, czy wiara, wiara w Pana Boga, czy była bardzo pomocna w czasie powstania?
tak, tak, no oczywiście tak.
Jak pan ocenia z perspektywy teraz czasu, wcześniej osoby młode, właśnie siłę tego patriotyzmu, siłę wiary, a teraz wśród młodych ludzi? Jak pan, czy jest pan pełen nadziei, czy pan, patrzy pan troszkę na przyszłość no, zmartwiony?
Proszę pana, ja w tej chwili nie mam takiego bezpośredniego kontaktu z młodzieżą, no chyba że mnie zapraszają na spotkania i chcą rozmawiać.
Na jakieś uroczystości?
I spotykam się z harcerzami i jestem dla harcerzy z sympatią i szacunkiem. Ale powiem taką rzecz sprzed kilkudziesięciu lat. Bo normalnie to mieliśmy pojęcie o młodych ludziach, że to są rozhukani, rozbrykani, że yy,
Łobu- łobuziaki.
poprzewraca, poprzewracało mi się w głowie. Ja byłem wtedy nauczycielem akademickim i mówię o strajku w osiemdziesiątym pierwszym roku na uczelni na S G G W. Ci ludzie, którzy brali udział w strajku i nocowali w budynku, muszę powiedzieć, że wzbudzili mój szacunek. Ja mam takie przekonanie, że młodzi ludzie, mimo że są rozbrykani, to jak dochodzi do sytuacji poważnej, to są zupełnie inni, są poważni i zdyscyplinowani.
Czyli jak dochodzi do takiego momentu, kiedy trzeba dać radę, jak tak, że tak powiem, polska młodzież staje na wysokości.
Tak jest, tak jest. Uważam, tak, uważam, że tak. Uważam, że polska młodzież jest, jest polska.
Moje kolejne pytanie, no bo obchodziliśmy rocznicę powstania, przekształcenia Armii Krajowej czternastego lutego. Pan jest prezesem. Też jak pan, jakie są najważniejsze zadania pana jako prezesa i Związku Armii Krajowej na dzisiejszy dzień?
No, moje zadania i Armii Krajowej to są zupełnie inne. Proszę wziąć pod uwagę to, że żołnierze Armii Krajowej muszą mieć, muszą mieć ponad dziewięćdziesiąt lat, bo ja mam dziewięćdziesiąt lat, a miałem piętnaście. Więc to są starzy ludzie. Zadaniem Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej jest przekazywanie młodszym pokoleniom etosu i opiekowanie się tymi starymi ludźmi, naszymi kolegami. My już nie jesteśmy żołnierzami czynnymi, także proszę nie mylić Światowego, Światowego Związku z Armią Krajową, prawda?
W stanie spoczynku. Panie Leszku, pan jako prezes Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej na pewno ma, czuje na sobie presję, obowiązek, no bo lata przebywają, tak? I ma pan świadomość tego, że powstańców warszawskich, żołnierzy Armii Krajowej z roku na rok jest coraz mniej.
Jest nas coraz mniej i jesteśmy coraz starsi. Ja już mówiłem, że wiek żołnierzy Armii Krajowej to jest powyżej dziewięćdziesięciu lat.
Coraz starsi. dziewięćdziesięciu lat.
Że ja mam dziewięćdziesiąt, a byłem piętnastolatkiem, więc wszyscy muszą mieć dużo więcej, tak.
Dużo więcej.
I w tym wieku wszyscy już tracą siły, ale My nie działamy teraz jako żołnierze Armii Krajowej, tylko jako Związek Żołnierzy Armii Krajowej. Wobec tego naszym zadaniem jest przekazywać etos Armii Krajowej młodszym pokoleniom i, opieko- i opiekować się członkami, opiekować się naszymi członkami. Czyli my nawiązujemy kontakty z instytucjami, które mogą pomóc starym, starym ludziom w ogóle, to jest pod względem opieki zdrowotnej, pod względem sytuacji bytowej, tak.
Finansowo pewnie, jeżeli chodzi. Czyli pan...
A poza tym ja jako prezes mam obowiązek reprezentowania związku na zewnątrz. To znaczy odpowiadam za organizację związku, natomiast na mnie spada obowiązek reprezentowania związku na zewnątrz.
Dokładnie, no jest pan osobą, która naprawdę jest, działa na najwyższych obrotach. No, bo próbowałem z panem się skontaktować wcześniej, umówić na, do programu.
No, no niestety dzisiaj też już musimy, musimy skończyć, tak.
Pan dzisiaj też musimy zaraz kończyć, bo jest pan po prostu rozrywany. No i mam świadomość, słyszałem jedną z pana właśnie wypowiedzi, że pan zdaje sobie z tego sprawę, że, że no, jesteście bohaterowie narodowi, są coraz starsi, nie mają siły już jakby przekazywać tych wartości, występować w programach, na uroczystościach, coraz, coraz mniejsze grona są naszych bohaterów. I to już apel też właśnie do młodych ludzi, tak? No bo pana, pana testament to jest przede wszystkim przekazanie tych wartości narodowych młodym ludziom.
Tak jest. Także młodzi ludzie powinni przejąć te zadania, które dotyczą przyszłości narodu.
Panie Leszku, może na zakończenie, bo wiem, że pan się spieszy, jakiś apel do młodych ludzi z pana strony, co pana sercu jest,
Znaczy, mój apel to się sprowadza do tego, co mamy na sztandarach. A na sztandarach mamy Bóg, honor, ojczyzna. To są najważniejsze sprawy.
wartości narodowe.
Czyli jadąc od końca, mamy myśleć o tym, żeby Polska była Polską.
Aby polscy ludzie bronili honoru naszych bohaterów, aby pamiętali o historii, aby kontynuowali to dzieło.
Tak jest. Tak jest. Już musimy skończyć.
Także dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był pan Leszek Stanisław Żukowski, pseudonim Antek, inżynier, nauczyciel akademicki, żołnierz Szarych Szeregów Armii Krajowej, uczestnik Powstania Warszawskiego, więzień obozów koncentracyjnych.
Dziękuję.
Dziękuję Panu pięknie. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Na następnym spotkaniu możemy następnym.
Dłużej.